Witam na czytaniu dla lwa na miesiąc lipiec, a dla lwa hortensja ogrodowa, kwiat, a w zasadzie <clears throat> to jest krzew kwitnący, to jest działkowy, przyogrodowy. Ten akurat ma kwiatostan biały, ale są przepiękne w różnych, różnych kolorach. No ten jest akurat biały i bardzo ładnie pachnie. Ok, zacznijmy może od kart tarota. One są już potasowane, ale nie zaszkodzi jeszcze trochę. Dobrze, to jest tak. Praca, uczucia oraz finanse, materia. Czyli tak, <clears throat> jeżeli chodzi o pracę, tutaj jest wieża, czyli zbierało się, zbierało się i musiało coś <clears throat> trzasnąć. Jeżeli ktoś myślał, że ma dobrą, stałą pracę, ciepłą posadę, bezpieczną, to coś może właśnie łupnąć w tych strukturach. Odgórnie niestety. Nie zawsze to, co nam się wydaje, że to jest to właściwe, tym właśnie właściwym jest. I tu nie jest wszystko stracone, a jedynie sytuacja się zmienia i ta zmiana jest bardzo potrzebna właśnie lwu, <laughs> ponieważ uczy, daje wolność i przede wszystkim zmienia podejście. Zmienia podejście do, być może to będzie nowa praca, być może to będą nowe możliwości, być może to w starej pracy, czyli w pracy, w której już jesteśmy, zajdzie jakaś zmiana, czyli coś w nas zmieni się, pęknie. Często to jest tak, że nie pozwolimy na przykład dłużej się wykorzystywać. <clears throat> Jeżeli chodzi o uczucia, jeżeli pytamy o uczucia, tutaj jest czwórka buław i tu jest dobre podłoże pod stabilny, ugruntowany związek. Tu jest duży też potencjał na spełnienie, no i właśnie stabilną, taką trwałą relację. W stałych związkach może to mówić o <clears throat> O spełnieniu, o dobrobycie, o szczęściu, o harmonii. Natomiast w relacjach ogólnie, czy nowych, czy już istniejących, czy dopiero istniejących, tu jest potencjał na spełnienie wspólnych marzeń, tu jest potencjał na pragnienia wspólne, pójście do przodu w wspólnym, we własnym, wspólnym kierunku z partnerem, ale też spełnianie właśnie po drodze wspólnych marzeń, zainteresowań być może. Teraz tak, jeżeli tutaj <clears throat> na końcu właśnie mamy finanse i materię, czyli jest as kielichów. W finansach jest dużo emocji, dużo się będzie działo, czyli skoro jest ten kielich pełny, więc na pewno nie zabraknie tej materii, tego pieniądza. I jakieś spełnienie lub właśnie robienie, zarabianie i zyski z czegoś, co nam sprawia dużo przyjemności lub sprawi nam, ale przede wszystkim tu jest ogrom pozytywnych emocji. I finansowo być może los uśmiechnie się, bądź na przykład trzeba temu <laughs> losowi zwyczajnie pomóc. Na przykład, nie wiem, kupić los na loterii, jakąś <laughs> zdrapkę. Czyli tutaj są emocje, czyli jest spontan. <clears throat> Dobrze, to byłoby z kart Tarota tyle. Teraz weźmiemy kartę podpowiedź od cygańskich kart. Co było? Co jest? A co będzie? Tutaj do przyszłości odchodzi jakaś zwłoka, czyli coś być może na co czekaliśmy, coś, co powodowało w nas jakąś niecierpliwość, ale też stanowiło jakiś zastój w interesie, coś, co było dla nas jakimś ograniczeniem, to odchodzi do przeszłości. Natomiast co jest? Jest zdrada, czyli tutaj właśnie trzeba uważać, bo tak jak powiedziałam, zdrada nie zawsze oznacza tą zdradę fizyczną, czyli tą taką typowo damsko-męską, ale też może to być zdrada właśnie taka mentalna, przez ludzi, przez otoczenie, przez sytuację. Więc tutaj trzeba na to uważać właśnie na ludzi, z kim przestajemy, z kim, do kogo zwracamy się, komu zwierzamy.
Bo to może być bardzo właśnie mylne i to może nas sprowadzić na manowce. Natomiast jeżeli chodzi o co będzie, to będzie czas na zbiory, czyli taka fajna karta, ponieważ to, co zasiejemy, wiadomo, zbiory to jest koszenie, czyli to, co było zasiane, teraz będzie zebrane, czyli to jest jakiś plon. W zależności też właśnie co posadziliśmy. Dobrze, czyli to było z tych kart. Teraz jeszcze, aha, aniołek. <clears throat> Dla lwa aniołek. A aniołkiem będzie w tym przypadku, co to jest? Anioł wschodu. Pomaga wyrażać uczucia oraz uczy, jak wyciszyć uczucie smutku i goryczy. Czyli to taki właśnie taki anioł na rany. I jeszcze z obrazkowych. A z obrazkowych mamy gumkowanie i cięcie, czyli odcinanie wszelkich spraw, wszelkich rzeczy, które nam nie służą. Tak jak powiedziałam, tam gdzieś była właśnie zdrada, takie różne no niefajne koleje być może w naszym życiu i to jest właśnie podpowiedź, żeby to, co już gdzieś jest za nami, odcinać, nie wracać, gumować i iść w nowe. I jeszcze ta sztabka złota, czyli to bogactwo, czyli złota myśl. Nie martw się na zapas, pewnie. I to byłoby na tyle dla lwa na czytanie na lipiec. Teraz jeszcze będzie bonus. A tutaj jest doskonały przyjaciel do walki ze złem, czyli gaz military. Jest to jeden z najlepszych gazów pieprzowych. No i tutaj nie trzeba znać ani sztuk walki, karate czy wszelkich chwytów. Daje on od kilku do kilkunastu minut na taką reakcję zwrotną, czyli odejście z sytuacji. Jest mały, 50 ml i mieści się właśnie w każdej kieszeni, torebce. Jest bardzo praktyczny. Jest też, jeżeli chodzi, prosty w obsłudze.
Po otworzeniu tej klapy jest przycisk, a z tej strony jest otwór, gdzie ten strumień gazu się wydobywa. Skuteczność to jest około właśnie 4 metry. No i co? Podrażnia przede wszystkim oczy, podrażnia układ oddechowy. W tych czasach mało stabilnych emocjonalnie, doskonale to jest takie zabezpieczenie właśnie, to jest duże kuku pod beretem, ale też stanowi ochronę na przykład w walce lub jak spotkamy jakieś niechciane zwierzę, dzikie zwłaszcza. A najważniejsze jest to, że jest skuteczny i nie trzeba mieć zezwoleń. Dziękuję.